Cześć kochani, dzisiaj jest sobota, wczesny ranek, właśnie się obudziłam i na oknie zastałam mojego kota, kota Rademenesa. Oto on przyglądający się, co się dzieje na zewnątrz. Na zewnątrz panuje bardzo brzydka pogoda w Lake Geneva. Dziś, Wielką Sobotę, jest um, szaro, buro i deszczowo, średnio ciepło. Wiosna tutaj, zima jest fatalna w Wisconsin. Wiosna też nieciekawa. Bardzo taka powolna i kapryśna. No dziś chciałabym powiedzieć coś o Rademenesie. Rademenes jest kotem znajdą, uratowanym z ulicy. Rademenes, Menes, ciu, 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 ciu. Pokaż się. Z pięć lat temu właśnie, nie, przepraszam, cztery lata temu była taka sroga zima, pamiętam, bo to w Wisconsin mamy bardzo srogie zimy. Um, no i, i po prostu któregoś dnia zobaczyłam na śniegu, było gdzieś koło minus dwadzieścia stopni, minus dwadzieścia stopni w ciągu dnia. Nie wspomnę już, jakie temperatury tutaj są w ciągu nocy, ale było około minus dwadzieścia stopni, taki śnieżek leciutki był na dworzu, nie tyle padał, co po prostu leżał na, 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 pod, na e, ziemi i zobaczyłam taki puszek i zobaczyłam łapki kocie. I ja pomyślałam, mój Boże, mój Boże, przecież to jakiś kotek się tu gdzieś plącze bezdomny, bo, bo przecież widzę te łapki, a właściciele kotów nie wypuszczają przecież kotów u nas na ulicę. I postanowiłam dawać mu, dawać temu kotkowi jedzenie suche, oczywiście, bo przy, przy takich temperaturach mokre jedzenie zamarznie w trymiga. No i przez kilka dni widziałam właśnie, jak przychodził, a jedzenie z miseczki znikało. I widziałam, że on, że on po prostu tam przychodzi bo, po, po śladach łapek, bo śnieg w takiej temperaturze, wiadomo, nie, nie topniał, ale leżał taki bardzo delikatny, puszysty, że łapki się odbiły mu. I widziałam, że on tam przychodzi, także nie było żadnego w sumie problemu, żeby wy, wy, y, y, po prostu, żeby po prostu y, dojść do wniosku, że ten kot tam ciągle jest i ciągle przychodzi, ciągle żyje i nigdzie nie zamarzł, dzięki Bogu. I któregoś dnia właśnie zauważyłam go, jak ucieka w popłochu przez szybę, bo, bo znalazłam szybę przy drzwiach, okno i patrzę się, I, i czekałam, czekałam co dalej, bo on po prostu chyba usłyszał jakiś hałas i uciekł. I przy-, przybliżył się do mnie, znaczy no do tej miseczki. Ja otworzyłam delikatnie drzwi i on chyba wyczuwszy ciep-, ciepło z mieszkania, wszedł, do, wszedł mi do mieszkania, bo skorzystawszy z okazji, dałam mu cie-, jedz-, jedzonka, y, takiego mokrego, bo miałam już kotkę, to, no, no to kocie jedzenie było w domu. Ym, no i ten, i po prostu najadł się tego jedzenia, ale był dziki bardzo, bardzo taki nieoswojony, tym bardziej, że jeszcze wtedy, wtedy miałam pieska, Flowera, o którym może też kiedyś powiem. Piesek już umarł, ale on był stary bardzo, po prostu umarł z, na skutek już po prostu wieku, niestety. Yy, no i, i kotek, ten, ten czarny kotek właśnie zwiał. Na, i ja się bardzo martwiłam, że on w ciągu nocy zamarznie, bo były naprawdę bardzo niskie temperatury, nie wiem, w nocy dochodziło około minus trzydzieści stopni. A, a ja pamiętam zimę, że to było minus czterdzieści kilka stopni nawet, ale to było jakieś dziesięć lat temu, jak się przeprowadziłam do Lake Geneva, Wisconsin. Yy, I po prostu no, wracając do tego kotka, to było tak, że Rademenes, pokaż się, Menes, cik, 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 cik. Menes, cik, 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 cik. No nie chce się pokazać. Pokaż buzię, Menes, cik, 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 cik. I, i wracając jeszcze do jego tutaj przybycia, b-, następnego dnia się pojawił znowu. Ja się bardzo ucieszyłam. I nasy-, oczywiście nasypana karma sucha była na dworzu, nie, nie przymarznięta, bo y, y, no pomimo takich mrozów, no to sucha karma to się, no wiadomo, trzyma. I, e, ten, i po prostu ten kotek przyszedł, ja ponownie otworzyłam drzwi, to było, to było następnego dnia po tym pierwszym razie, jak on tu u mnie był. I po, z postanowieniem, że już go nie wypuszczę, po prostu no, zastanowię się dalej, co robić, y, jako następny krok. Mm, no i po prostu mm, y, już go nie wypuściłam, został. No i tak już został. I jest. Jest moim kotem, jest ko-, jest trzecim kotem. Mam obecnie trzy koty. I po prostu, no, przygarnęłam go. Myś-, myśleliśmy, że go oddamy do schroniska, ale, ale po prostu no nie, bo syn nie chciał go oddać. Ja też przywykłam do tego, że mam tyle tych kotów w domu i po prostu mamy. I Rademenes już, y, po prostu jest stałym domownikiem. Y, ja dzisiaj już będę kończyła ten mm, chaotyczny jak zwykle y, po-, pogaduszki. Y, I po prostu no, będę się żegnała na, na dziś i, i życzę jeszcze miłej, y, miłych świąt, wesołych świąt, szczęśliwych i radosnych.
No prawdopodobnie coś tam nagram w przyszłym tygodniu. Zapraszam serdecznie do oglądania moich vlogów i filmików o, tutaj o Ameryce, bo dużo mogę ciekawego powiedzieć. A na razie wesołych świąt i trzymajcie się.